Poproszę Horacego o szczypce. To wytniemy, to jest żart. Ale ze mnie gapciu. Siemanko, jestem Błażej z Pracowni Rękodzieła. Pokażę Wam dzisiaj, jak w prosty sposób wykonać tego typu obraz w stylu string art. Przeprowadzę Was przez wszystkie etapy jego powstawania po to, aby wykonać go z jak najmniejszymi trudnościami. String art to technika bardzo kreatywna, ale również wymagająca. Można poćwiczyć cierpliwość, zdolności manualne, a także rozwijać wyobraźnię. Jeżeli chcecie skompletować zestaw do string artu samodzielnie, to zaraz podam Wam wszystkie niezbędne przedmioty, ale możecie też pójść prostszą drogą, wpaść na moją stronę www.stringartpolska.pl i zamówić zestaw dla siebie lub swojego dziecka. Możecie również przygotować prezent w postaci tego zestawu, który pozwoli kreatywnie spędzić czas osobie obdarowanej. Jesteście gotowi? Zaczynamy! Do przygotowania naszego obrazu będziemy potrzebować kilku niezbędnych przedmiotów, a są to: podobrazie, moje jest wykonane z płyty MDF, pomalowane farbą akrylową, którą zabezpieczyłem lakierem wodnym. Następnie będziemy potrzebować szablon. Na szablonie, który znajdziecie na stronie, jest widoczny niedźwiedź geometryczny. Aby ułatwić sobie później wyciąganie tej kartki, zrobiłem perforację na szablonie. Wykonałem je za pomocą takiej gilotyny do papieru, która ma taką opcję, czyli w różnych miejscach kartki porobiłem takie kreski, które potem będę z łatwością odrywał spod spodu. Nie jest to obowiązkowe, można to zrobić bez tej gilotyny, to jest po prostu taki protip. I następna rzecz to gwoździki. Ja dzisiaj używam małych, centymetrowych gwoździków, które już w większości powbijałem, po to, aby przyspieszyć przygotowanie filmu. Będziemy potrzebować również młotek oraz przymiar do wbijania gwoździków. Jest on o tyle ważny, że z łatwością przytrzyma nam gwoździk dzięki magnetycznej końcówce, a my potem z łatwością wbijemy sobie gwoździk. Dodatkowo nie uderzymy się w palec, co jest szczególnie ważne, jeżeli obraz będziecie wykonywać samodzielnie, bez pomocy rodziców. Chodzi mi o samą operację wbijania gwoździ. Ostatnia rzecz, jaka będzie nam potrzebna, to nić. Ja wybrałem nić ariadna w kolorze czerwonym, którą będę nanosił za pomocą rurki od długopisu. I zaraz przy okazji plecenia pokażę Wam, dlaczego warto to robić z rurką od długopisu. No to co? Zaczynamy? Możemy więc rozpocząć wbijanie gwoździ. Do tego będzie nam potrzebny młotek, pomocnik do wbijania gwoździ i nasze gwoździki. Pomocnik wygląda w ten sposób. Dzięki magnesowi, który jest ukryty tutaj w środku, trzyma nasz gwoździk, a my nie skaleczymy się w ręce. Więc możemy wbijać te gwoździki razem z osobą dorosłą dla bezpieczeństwa. Zaczynamy. Umiejscawiamy nasz przymiar w miejscu, w którym chcemy wbić gwóźdź.
Te miejsca, gdzie wbijamy gwoździki, warto podziurawić gwoździkiem po to, aby później łatwo usunąć papier, który będziemy ściągać. Zaczynamy. Dzięki użyciu pomocnika mamy gwarancję, że nie uderzymy się w palec, więc operacja ta będzie wykonana niezwykle bezpiecznie. Zakończyliśmy etap wbijania. Dzięki użyciu tego pomocnika poszło nam to bardzo sprawnie, nie uderzyłem się w palec i dodatkowo gwoździki są wbite na równą wysokość i prosto, co nie jest łatwe, jeżeli nie mamy doświadczenia i nie używamy tego pomocnika. Jest on dołączony do zestawu, dzięki któremu możecie przygotować ten obraz, więc nie martwcie się, będziecie wiedzieli, jak się nim posłużyć dzięki tej instrukcji wideo. Jesteśmy więc gotowi do wykonania naszego wzoru. Wykonamy go na naszej sztaludze. Jesteśmy gotowi, aby obraz z wbitymi gwoździkami zapleść za pomocą nici. W tym celu posłużę się moją niezawodną sztalugą. Możecie to zrobić oczywiście w tej samej pozycji, w której wbijaliśmy gwoździe. Chodzi o to, aby było to zrobione w jak najwygodniejszy sposób dla Was. Jesteśmy gotowi, aby zaplatać nasz obraz. Ta czynność jest bardzo prosta, jeżeli zastosujemy kilka sztuczek, którymi się z Wami teraz podzielę. Pierwsza to użycie długopisu, dzięki któremu będziemy swobodniej manewrować między gwoździkami, niż gdybyśmy to robili ręką. Natomiast jeżeli chcecie poćwiczyć manualnie, to również możecie to zrobić za pomocą dłoni. I szablon zostawiliśmy tutaj nie bez powodu, ponieważ bardzo pomoże nam on odnaleźć odpowiednie miejsca, w których chcemy poruszać się z naszą nicią. Jeśli usuniemy szablon i rozpoczniemy zaplatanie, to może być trudno połapać się w tym, gdzie dokładnie puścić nić w danym momencie. Pokażę Wam teraz, jak zacząć i według jakiej zasady kieruję się, kiedy tworzę obrazy geometryczne. I myślę, że to jest jeden chyba z najprostszych sposobów. Budowanie naszego konturu rozpoczniemy od podróży w tą stronę, wykonując przy tym ruchy tak jak wskazówki zegara. Zobaczcie, chodzi o takie ruchy i wykonamy w ten sposób kontur dookoła. Możemy to zawsze zrobić jeszcze drugim typem wzoru, czyli takim, gdzie raz mijamy gwoździk z prawej strony, a raz z lewej. I jak będziemy wracać, to stworzy to takie wrażenie, że raz nitka jest z jednej strony gwoździka, a raz z drugiej, krzyżując się, tworzy taką fajną linię. Więc macie do wyboru dwa sposoby. Trzeci sposób to nałożenie tych dwóch efektów na siebie. A ja pokażę Wam dzisiaj, jak to zrobić najprościej, czyli jedziemy zgodnie z ruchem wskazówek zegara, zaplatając nić na każdym z gwoździków po to, aby fajnie nam się opinała.
Dojeżdżając do tego miejsca, możemy już nawrócić, tworząc, zobaczcie, taki właśnie równoległy splot, który wygląda w taki sposób, że nić mija gwoździk z lewej i z prawej strony. I teraz właśnie będziemy wykonywać wypełnienie tego środka, które będziemy tworzyć w ten sposób. Wracając konturem i tworząc drugą linię, co jakiś czas będę wychodził w stronę środka po to, aby wykonać kilka linii. Potem będę wracał po tym wzorze, którym wybiegłem, po to, aby zrobić ponownie taką wycieczkę w innym miejscu. I dzięki temu, poprzez parę takich wybiegnięć do środka, bardzo prosto wypełnimy ten obszar w taki sposób, że nie pomylimy się z naszym wzorem. Zobaczcie, teraz idę na przykład w tym kierunku i wracam. Wychodzę w tą stronę, tutaj i wracam. Mogę zrobić od razu wszystkie wyjścia z tej nitki, a kolejne, te, które znajdują się tutaj, będę tworzył od tych gwoździków i ruszając z innego miejsca konturu. Czyli wychodzę jeszcze tutaj, wychodzę tutaj, przy okazji mogę zahaczyć o tą część i wykonać tą stronę niedźwiedzia. Wracam tutaj i na tej zasadzie możemy sobie wypełniać nasz obraz. Bardzo ważne jest, abyśmy pamiętali, którędy wychodziliśmy do środka, po to, aby nić nie dublowała się w żadnym z miejsc, bo dzięki temu będzie to bardzo estetyczne wykonanie. Zauważcie, że nie wypełniłem jeszcze tej części. Jeżeli zdarzy Wam się taka sytuacja, to nic strasznego, dopóki mamy gwoździk, dzięki któremu możemy tutaj wskoczyć. Więc zobaczcie, jak teraz wrócę do tej strefy.
Wróciliśmy już do punktu wyjścia, czyli zakończyliśmy plecenie naszego obrazu. Jak widzicie, zrobiliśmy to na kilka takich wybiegnięć do środka, dzięki czemu nie musieliśmy pamiętać, że cały środek wypełniliśmy jednym ruchem i fajnie byłoby wrócić tym samym traktem, żeby nie dublować nici. Warto robić to w kawałkach, w mniejszych częściach, po to, aby bardzo prosto wykonać ten wzór. A teraz możemy zakończyć nasz obraz, czyli wystarczy, że obcinamy naszą nitkę i wykonujemy supełek zabezpieczający, a następnie drugi. Dzięki czemu wiemy, że nasza praca nie rozplącze się sama. Możemy również to miejsce zabezpieczyć, zapieczętować za pomocą kleju superglue, jednak obowiązkowo zróbcie to tylko i wyłącznie z pomocą osoby dorosłej. Obcinamy nadmiar nitek i jesteśmy gotowi, aby usunąć szablon spod nici. Zobaczmy, jak wygląda nasz obraz. Usuwamy szablon. Mam nadzieję, że pomoże mi w tym wykonana wcześniej perforacja. Dzięki temu, że zrobiliśmy dziurki w szablonie, również będzie nam łatwiej usunąć ten papier, ponieważ gdybyśmy go docisnęli gwoździkiem, to zostałyby takie nieestetyczne kawałki w koło gwoździka. Więc zaczynamy. Żeby wyciągnąć ten papier, który został w środku, dużo łatwiej będzie to zrobić przy użyciu szczypiec.
Tak prezentuje się wykonany przez nas obraz. Zwróćcie uwagę, że dzięki dobremu doborowi nici uzyskaliśmy bardzo interesujący kontrast i bardzo ciekawy efekt. Dzięki kilku trikom, które zastosowaliśmy w trakcie tworzenia, samo tworzenie przebiegło bardzo sprawnie, więc polecam Wam wykonanie tych kroków w takiej kolejności, a nie innej, używając takich sposobów, jakie prezentowałem, bo po prostu nie umęczycie się w trakcie tworzenia. A samo wyciąganie papieru, choć trwa chwilkę, to bardzo pomaga w wyplataniu wzoru. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące tworzenia obrazów w stylu string art w ramach projektu Pajęczynka, to zadajcie pytanie w komentarzu, a ja postaram się jak najszybciej na nie odpowiedzieć. A jeżeli zastanawiacie się, w jaki sposób rozpocząć swoją przygodę ze string artem lub jak zaciekawić Wasze dzieci do rozwijania się siebie, swoich zdolności manualnych oraz swojej wyobraźni, to zapraszam Was na stronę www.stringartpolska.pl, gdzie znajdziecie gotowe wzory, dzięki którym będziecie mogli bardzo łatwo rozpocząć swoją przygodę ze string artem. I co najważniejsze, będziecie mieli w jednym miejscu, w jednej paczce wszystkie elementy, które będą Wam do tego potrzebne, łącznie z pomalowaną płytą. Natomiast jeżeli chcecie wykonać ten projekt samodzielnie, to zapraszam Was również na moją stronę internetową, gdzie w zakładce szablony pobierzecie te szablony, których ja tu dzisiaj używałem. Zapraszam. Bardzo dziękuję Wam za wspólnie spędzony dzisiaj czas. Mam nadzieję, że niedługo pochwalicie się swoimi wersjami tych obrazów. Jeżeli chcecie być na bieżąco z nowymi tutorialami oraz inspiracjami na obrazy, a także z moimi następnymi dziełami, to zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału. Będzie mi bardzo miło. Bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia. Cześć!